No siema, jesteśmy na G cztery Skins, no i dzisiaj skrzynie All In. E, tutaj mamy różne procenty. Zosta- no po ostatnich odcinkach trochę jest lipa, więc dzisiaj może na All Inie się odkujemy, zobaczymy. Kod promocyjny Rafikos, jedną skrzynkę za friko można zgarnąć do otwarcia, no i bonus plus pięć procent do wpłaty. Potęga, no i dobra. All In. <laughs> Od czego zaczynamy? Dobra, na spokojnie, na początek pięćdziesiąt procent. Mecha Industries. To brzmi fajnie. I czy będzie też tak fajnie? Ty, przeleciało. No i jest co. No i, aha, dwadzieścia dwa ziko? W jakimś stanie nam dało niefajnym. Dobra, spokojnie. Tylko jedna strata. Dobra, muszę sobie all in. Gdzie to jest? Zaraz przed partnerskimi, dobra. pięćdziesiąt procent siadło. No to co? Znowu pięćdziesiąt. Nie ma co szarżować. Skromny Water Elemental do zgarnięcia. I czy będzie dwa razy pod rząd? Jeszcze w StatTraku. No dobra. Ale tu jest spoko, bo tracimy tylko trzynaście ziko. Więc no nie ma takiej lipy. Dwa gloki obok siebie, no i mamy, nie? Mamy. Czy będzie to trzynaście ziko? Nie, niestety nie, więc jesteśmy i tak na minus. No dobra, pora się zabawić w końcu. jeden procent Crimson Web. Dobra, to otworzymy na, na potem. pięćdziesiąt procent Boreal Forest? Nie, no dobra, muszę to spróbować. Tylko byle ten fajny Boreal Forest. Eee, dobra, jeszcze raz, no do skutku, no ale dlaczego? Szkoda, że nie widziałem tego wcześniej, bym otworzył. Aha, nawet blisko nie było. Dobra, ostatnie kręcenie. Upadamy, bo upadamy póki co. O, nice, mamy to. No, jak dziś nie odda tutaj, to trzeba będzie w następnym odcinku po prostu ruszyć na stare, dobre skrzynki, no i tam farmić. <laughs> Dobra, co dalej? Asimov dziesięć procent. No dobra, no już lećmy po prostu dziesięć procent, tylko które? Asimov brzmi fajnie, co? trzysta siedemdziesiąt. Tutaj złotówka. <laughs> No nie ukrywam, że już troszkę mi się ciepło, ciepło zrobiło. Jakby za pierwszym razem wypadło. No ale póki co to nie jest za miło, nie? Jakie jajca za trzecim razem. No dobra. czterysta pięćdziesiąt ziko. Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję. Ale broken. Dobra, jak mamy taki zarobek, no to co? dziesięć procent U S P. A, tylko tu jest różnych U S P-ków. A nie, to takie coś to chyba nie chcę. Ale fart. Plus cztery dychy. Dobra. Wytyfy, wygry-, udało się. <gasps> I lol? No dobra, to co? siedem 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 laki. Tylko to też jest tak zmiksowane. Kurde. Jak wolę, jak są dwa skinki tylko. No dobra, dzięki za tego, tego teczka.
It's... Uuu, Snake Camo. Ileś ty wart. Ja pierdzielę. Jakim sposobem Snake Camo jest tyle warty? Po tym odcinku chyba idę się zapoznać, z czego to dropi i czemu to takie drogie. Dobra, zarobiliśmy póki co. No to jak, jak ta, jest tak dobrze, no to dobra, no jeden procent Crimson Web. Otworzymy z dziesięć, dziesięć <laughs> razy. Zobaczymy. Albo może więcej niż dziesięć. Opcja fajna. Ja pierdzielę. Już, już miałem w głowie miniaturkę i tytuł, nie? Miałem na to jeden procent. Kurczę, fajnie się to otwiera. Gorzej, że nic nie leci, ale to jest trzy tysiące siedemset minimum warte. Jakie jajca. Ostatnie trzy kręcenia. Ale oddaję, oddaję to. Ostatni szans. Kurczę, straszą, tak straszą, nie? Że już myślisz, a tu jednak. No, dobra, tutaj w ogóle bez perspektyw. Ostatnie kręcenie. Może ostatnie pięć zrobimy? Zobaczymy. Dobra, ostatnie pięć za dwieście dwadzieścia ziko. A tu nagle pięć gościu karambitów leci, nie? A ja lecę do Dubaju. No. Jedynie, jedynie gdzie lecę, to zaraz na streamka. No. No nic, no nic. Dobra, ostatnie kręconko. pięćdziesiąt procent Mecha Industries, nawet oddawało. Nie wiem, czy jest, nie wiem, czy jestem na plus, być może na minus przez te koski, ale to wiadomo, pod kontencik. No i fajnie, jeszcze dwie dyszki na plusik. To było G cztery Skins, to były skrzynki All In. Zapraszam na stronkę, link w opisie. Do następnego, cześć, pa pa!